Strzegomskie liceum to kuźnia wielu talentów, które przez pół wieku wyszły z murów szkoły.
Wielką duszą przede wszystkim kształcącą kadry zarówno strzegomskie, jak i dolnośląskie, bo dużo wspaniałych osób stąd wyszło. Kiedy mówiłem do młodzieży w czasie uroczystych spotkań, zawsze im mówiłem, żeby wierzyli w siebie, że orły, orły ze strzegomskiego liceum latają wysoko, bo latają naprawdę wysoko, od sfer rządowych poprzez marszałkowskie, ale i te techniczne, gospodarcze, profesorskie, naukowe. Wszędzie Strzegomian, absolwentów tego liceum jest dużo i nie brakuje.
Nauka w szkole dawała satysfakcję zarówno jej uczniom, jak i nauczycielom.
Byłam nauczycielką biologii i chemii, ale bardzo krótko, tylko czternaście lat, bo po tych czternastu latach awansowano mnie na inspektora oświaty i wychowania, czyli do pracy stokrotnie cięższej. I tak się skończyła moja bezpośrednia zażyłość z liceum, ale ona trwa do dzisiaj, czego dowód daję, będąc tu dzisiaj i przyjeżdżałam na wszystkie minione pięć zjazdów.
Był to czas wzrastania, dojrzewania, to był czas, gdzie człowiek był bardzo otwarty na poznawanie świata, całego świata i stąd też był bardzo ciekawy, ciekawie był nastawiony na każde zajęcia, na każde jednostki lekcyjne prowadzone przez znakomitych naszych nauczycieli, profesorów, bo muszę przyznać, że rzadko się spotyka dzisiaj taką kadrę dydaktyczną, jak ja miałem na owe, na owe czasy szczęście.
Ta szkoła dała mi możliwość realizowania tego mojego umiłowania, tej pasji. I dlatego na pana pytanie mogę odpowiedzieć tylko jedno. To była najcudowniejsza przygoda mojego życia.
Uroczystość pięćdziesięciolecia szkoły była momentem do wspomnień, życzeń i gratulacji, ale to także chwila do tego, by wyróżnić tych, którzy szkołę tworzą, a więc uczniów i nauczycieli.
Szkoła to przede wszystkim uczniowie. My, nauczyciele, administracja, to obsługa, ale uczeń jest sednem szkoły i to pozostaje na całe życie. Tym bardziej jestem szczęśliwa, że mogłam tu uczyć, że moje dwoje dzieci również jest absolwentami tej szkoły i wyszli na ludzi. Jeden jest chirurgiem, a drugie jest reżyserem <laughs> i historykiem sztuki. Uczniowie to najwspanialszy zręb szkolnictwa.
Jest wiele bardzo pięknych wydarzeń w historii szkoły, ale myślę, że postacie, które przewinęły się przez nasze liceum, to profesorowie, dyrektorzy, absolwenci, których tutaj przed chwilą prezentowaliśmy z tytułami naukowymi, którzy dzisiaj piastują niezwykłe miejsca samorządowe na przykład. Więc tutaj przede wszystkim ludzie, którzy są historią tej szkoły.
Moja alma mater wzrasta, że ranga, ranga i prestiż ten, tej szkoły rośnie, a także to, że, ta, że to nasze liceum staje się, myślę, że mogę to powiedzieć z perspektywy mijającego czasu, strzegomską perełką edukacyjną. Ona zasługuje na takie miano.
W jubileuszu wzięli także udział goście z Czech, a dokładnie z współpracującej ze strzegomskim L O szkoły w Znojmo.
Spolupráca ta przynosi obostranne zadowolenie naszym szkołom. Życzę waszej szkole dużo dobrych uczniów, wymagających nauczycieli, którzy, którzy doprowadza uczniów do osiągnięcia dobrych wyników.
Dla absolwentów szkoły nauka w niej to doświadczenie, którego nie sposób zapomnieć.
Pierwsze sygnały, że warto przyjść do tej szkoły, otrzymałem od swoich nauczycieli w szkole podstawowej właśnie w Międzyrzeczu. I muszę powiedzieć, że z perspektywy mijającego czasu był to fantastyczny wybór. Pomimo faktu takiego, że było na początku trudno, powiedziałbym w niektórych przypadkach nawet bardzo trudno, bo jak każdy uczeń, ja byłem też normalnym uczniem, upadał na kolana, płakał, łzy leciały. Wspomnienia są bardzo różnorakie, ale to, co było najważniejsze, że z tych upadków człowiek umiał się podnieść.
Mamy okazję dzisiaj spotkać naszych wspaniałych absolwentów, profesorów, niezwykłych ludzi z niezwykłymi wspomnieniami. Dzisiaj, gdy obserwują właśnie zdjęcia, podziwiają te zdjęcia ze swojej młodości, odnajdują siebie i z krzykiem radości wskazują właśnie siebie na danym zdjęciu, więc są to naprawdę piękne, wspaniałe chwile, wzruszające i niezwykłe.
Ja z tą szkołą jestem związany dwoma pięknymi okresami swojego życia. Jestem absolwentem liceum, rocznik siedemdziesiąty ósmy. No, a przez osiem lat byłem jej dyrektorem. Wspaniali ludzie, wspaniała szkoła z obu okresów, wtedy kiedy byłem uczniem, ale i wtedy, kiedy pracowało mi się tu bardzo dobrze.
Czegoż życzyć strzegomskiemu L O?
Nie ma tego łagodnego przejścia z funkcji dyrektora na prezydenta miasta albo zaraz.
Dobrej kadry, zdolnych uczniów i kolejnych jubileuszy.